Ej, zrób ranking kolejek górskich. Witam was na moim kanale, a oto przed wami ranking kolejek górskich. Piszcie propozycje, co następne. Przygotowałem dla was listę wszystkich kolejek górskich od LEGO ocenionych przeze mnie od najgorszej do najlepszej. Koniecznie podzielcie się w komentarzach, która z kolejek najbardziej przypadła wam do gustu lub którą jesteście dumni posiadać. Jeśli przypuszczacie, że znacie każdy z tych zestawów, przygotujcie się na niespodziankę. Niektóre pozycje mogą być lekko kontrowersyjne. Jako pierwszy na pozycji dziewiętnastej prezentuję zestaw o numerze sześć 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 pięć jeden. Moim zdaniem jest to najgorsza kolejka górska wyprodukowana przez LEGO kiedykolwiek. Głównie przez swoją dysfunkcjonalność. Nie no, co ja robię? To nie ma sensu, po co taki ranking komu? Ale nie martwcie się, przed nami jeszcze wiele fascynujących modeli, o których może nawet nigdy nie słyszałeś. Więc zachęcam do oglądania do końca. Zostawcie łapkę w górę dla głodnego algorytmu i zaczynajmy. Rozpocznijmy więc od najmniej imponującego rollercoastera. Nie jest to żadne apogeum możliwości konstrukcyjnych LEGO, gdyż prawdziwych szczegółów tutaj nie uświadczymy. Co więcej, jest to dość przeciętne dzieło i wydaje mi się, że te słowa adekwatnie podsumowują cały zestaw. Pomimo obecności dwóch w miarę wyrafinowanych figurek, brakuje mi tutaj czegoś, co by mogło przyciągnąć wzrok. Więc przejdźmy dalej. Pozycja dziewiętnasta również zadziwia swoją prostotą. Gdyby nie obecność mechanizmu wahadłowego, prawdopodobnie nawet nie znalazłby się na tej liście. Jest to prosta kolejka pozbawiona większych atrakcji wizualnych, co nie pozwala jej aspirować do wyższych ocen. Mimo że zestaw stanowi element uzupełniający, nie wpływa to na moje ogólne wrażenie. Następny zestaw wykazuje uderzające podobieństwo do pozycji osiemnastej, jednak muszę przyznać, że pod względem wizualnym prezentuje się to nieco lepiej. Co interesujące, kolejny kandydat również wykazuje pewne podobieństwo do omawianej pozycji. Chodzi mi o zestaw z Disneya z myszką Mickey. Można zauważyć, że już bardziej przypomina park rozrywki niż jego poprzednicy i sama kolejka troszeczkę bardziej rzuca się w oczy przy tej ciekawej aranżacji. Jak dla mnie, jak na zestaw dla pięciolatków, zestaw spełnia swoje zadanie. Jednakże podobnie jak poprzednie, utrzymuje niski i płaski poziom. I życzę powodzenia w osiąganiu wysokiej prędkości na tak stromych wzniesieniach. Jakie w ogóle są kryteria tego rankingu? Zestaw powinien posiadać elementy przypominające rollercoaster, choć nie jest to warunek konieczny. Ważne, żeby było to coś więcej niż tylko zwykłe wagoniki, więc tego, ani tego, ani tego, ani tych wózków z Minecraft nie uświadczymy w tym rankingu. Mam nadzieję, że tory na dachu tego lotniska również nie aspirują do miana szalonej atrakcji. Mogłoby się to skończyć niefortunnym upadkiem. Teraz, kiedy wiemy już, czego oczekujemy, możemy przejść dalej.
Na czternastej pozycji umieszczam zestaw numer cztery jeden cztery pięć sześć, który zabiera nas do barwnego świata kici rożek. To właśnie tutaj rozpoczynają się prawdziwe atrakcje, prawdziwa przygoda i jest to dopiero początek tej całej listy. Zestaw oferuje już solidną, stromą górkę, a także atrakcyjne dodatki takie jak karuzela. Jednak mimo wielu zalet brakuje mu tego nieuchwytnego czegoś, co uczyniłoby go naprawdę wyjątkowym. Przed Wami pierwszy, a zarazem ostatni zestaw w naszym rankingu, który nawiązuje do serii LEGO Ninjago. Mówię nawiązuje, ponieważ nie jest to z tej serii. Jest to ekskluzywna linia produktów Legoland, oferująca kilka interesujących zestawów inspirowanych uniwersum parków rozrywki LEGO. W rankingu znajdziemy jeszcze większą wersję, ale i ten zestaw kryje w sobie kilka interesujących detali. Kolejka przyciąga uwagę nietypowym ułożeniem i zastosowaniem, ponieważ strzelamy tutaj do jednego z wężonów. Jednak ze względu na swoje wymiary nie mogę umieścić jej wyżej w rankingu. Wkraczamy teraz na mroczną stronę Hidden Side z zestawem numer siedem zero cztery trzy dwa. Choć seria Hidden Side nie jest moją ulubioną, muszę przyznać, że ten zestaw jest naprawdę imponujący. Kolejka może i nie jest długa, ale zwróćmy uwagę na drugą, niemal pionową sekcję, przypominającą windę, nie wiem jak to się nazywa. Ponadto zestaw zawiera fantastyczne minifigurki i emanuje niesamowitym klimatem. Na jedenastej pozycji naszego rankingu znajdzie się przejażdżka po fali lawy. Zestaw zawiera trzy figurki, które mogą jeździć na tym wykrzywionym torze wedle uznania. Cały moduł można łączyć z innymi zestawami z tej serii, rozszerzając w ten sposób możliwości. To całkiem ekscytujący secik, ale będąc szczerym, jego potencjał zabawowy jest ograniczony, mocno ograniczony. Jeśli dotarłeś do tego momentu filmu, to możesz już być pewien, że nie będzie słabych zestawów. Teraz zaczyna się najlepsza część całego przeglądu. Przyjrzyjmy się kolejce LEGO Friends cztery jeden sześć osiem pięć, która prezentuje się imponująco. Zestaw ten kryje w sobie elementy magicznego świata, takie jak wyskakujący królik z kapelusza czy magiczne pudełko. Jednakże skoncentrujmy się na samej kolejce. Mimo że jest dość płaska, tworzy zamknięty obwód, co jest dużym plusem. Wagoniki nie wymagają przesuwania do tyłu, wystarczy jedna pętla, aby okrążyły i dotarły na sam początek toru. I teraz disclaimer dla Was. Wszystkie kolejne zestawy będą się pojawiać już tylko z tym zamkniętym obwodem, tak jak właśnie ten. Ciężarówka z kosmiczną karuzelą może budzić u Was mieszane uczucia. Mimo że wcześniej przedstawiłem podobny zestaw, ten zdecydowanie wyróżnia się na tle pozostałych. Jest znacznie bardziej ekscytujący, a odłączana przyczepa od ciężarówki otwiera szerokie możliwości zabawowe. Naprawdę szerokie. Doskonałe minifigurki i atrakcyjne akcesoria sprawiają, że zestaw ten, biorąc pod uwagę jego przystępną cenę, zasługuje na uwagę Oraz to miejsce. Następnie mamy ekskluzywny zestaw cztery zero trzy cztery sześć, o którym już wcześniej Wam wspominałem. Może on wydawać się idealnym prezentem dla każdego fana LEGO i na pierwszy rzut oka robi takie wrażenie, jednak po bliższym przyjrzeniu się ujawniają się pewne wady, które obniżają ocenę zestawu w mojej opinii. Dominującym kolorem zestawu jest zielony, ale użyli całej palety barw, co niektórym może się nie spodobać i wydawać się nieestetyczne. Największym mankamentem zestawu jest jego rozproszenie. Jest tutaj zbyt wiele luźnych elementów. Chociaż posiada on wartość kolekcjonerską, nie spełnia on w pełni moich oczekiwań. A co do samej kolejki, to prawdopodobnie jest ona najlepszym elementem tego zestawu, więc całkiem dobrze. Ma przekonujący zamek i doskonale wykonany wagonik w formie smoka. To wszystko składa się na zasłużone miejsce numer osiem w naszym rankingu. O, jeszcze takie przypomnienie, w opisie macie link do najtańszych zestawów na rynku. Siódemka to cztery jeden trzy siedem pięć, jest to zestaw LEGO Friends zatytułowany Piracka Przygoda. W porównaniu do poprzednich modeli ten zestaw prezentuje znacznie wyższy poziom. Pomimo różowych barw jest to całkiem solidny i kompletny zestaw. Tutaj ten tajemniczy statek z bogatymi opcjami zabawy zasługuje na uznanie, ale nie tylko kolejka z imponującym statkiem przyciąga uwagę, ale również karuzela doskonale uzupełnia całość. Jak widzicie, zestawy stają się coraz bardziej interesujące i porywające, a my zbliżamy się do szczytu naszego rankingu. Szóste miejsce cztery jeden jeden trzy zero oferuje nam trzy imponujące atrakcje. Choć diabelski młyn może wydawać się nieco pospolity, to jego obecność jest ważna i robi robotę. Wysoka, jak na możliwości LEGO, winda również robi wrażenie tak jak kolejka górska. Mamy cztery minifigurki, pociąg z czteroma wagonikami i tor o długości siedemdziesięciu jeden centymetrów. Biorąc pod uwagę całokształt, czyli mamy wiele podobnych elementów do Wesołego Miasteczka, mogę powiedzieć z uznaniem, że zestaw jest całkiem przyjemny. Na piątym miejscu naszego przeglądu znajduje się piracki rollercoaster trzy jeden zero osiem cztery. Jest niezwykle interesującą pozycją. Dlaczego? Ponieważ oferuje aż trzy różne projekty w jednym zestawie, co jest idealne dla tych, którzy lubią odmianę. Jeśli znudzi Ci się jeden projekt, możesz skorzystać z instrukcji w internecie i zrobić coś całkowicie nowego. Całość jest solidnie skomponowana, mamy taki miks emocji w tym zestawie, no i dla mnie zasługuje na miejsce numer pięć. Na czwartej pozycji naszego rankingu umieszczamy kosmiczną kolejkę górską, która jest jakby trochę innym wydaniem tego, co przed chwilą widzieliśmy. Zestaw swoim prostym, lecz symbolicznym i ujmującym wykonaniem uważam, że jest godny rozważenia, tym bardziej, że jeszcze jest dostępny w sklepach. Ma liczne elementy z tematyki kosmicznej i przez to, że jest taki spójny, to naprawdę wyróżnia się na tle innych. Dodatkowo jako zestaw trzy w jednym również oferuje alternatywne modele, które są równie imponujące jak oryginalna kolejka. A teraz nadszedł czas na wielkie podium dzisiejszego filmu. Na trzecim miejscu dumnie prezentuje Rezydencję Jokera, zestaw z serii Batmana.
To ogromny model z niezliczoną ilością nawiązań do filmu. Jest pełen funkcji bawialnych, które sprawiają, że wygląda jak atrakcja wyciągnięta prosto z wesołego miasteczka, czy tam parku rozrywki. Został wprowadzony do sprzedaży w dwa tysiące siedemnastym roku i składa się aż z dwudziestu dwóch paczek. Jest to prawdziwy rarytas nie tylko dla fanów Batmana, ale również dla wszystkich miłośników klocków LEGO. To propozycja, której trudno się oprzeć. Drugie miejsce to zestaw, który prawdopodobnie dla wielu powinien znaleźć się na pierwszym miejscu wśród rankingu najlepszych kolejek górskich, więc może to budzić kontrowersje, gdyż naprawdę niektórzy uważają go za niezrównany z żadnym innym zestawem. Zestaw ten składa się z czterech tysięcy stu dwudziestu czterech klocków, jest niczym spełnienie marzeń dla każdego fana LEGO. Charakteryzuje się on typowymi elementami parku rozrywki, takimi jak sklepik z przekąskami, stanowisko z watą cukrową, stanowisko ze zdjęciami, bramki bezpieczeństwa i inne. Po wejściu do wagonika dzięki specjalnemu mechanizmowi wjeżdżamy na szczyt półmetrowej konstrukcji, co pozwala na pełne doświadczenie przejazdu bez konieczności ręcznego wprowadzania kolejki. Dodatkowo można podpiąć moduł z silnikiem i cały proces przejazdu może trwać aż do wyczerpania baterii. Niestety jest to dodatkowo płatna funkcja. Jako taki typowy rollercoaster nie dziwi fakt, że znalazł się tak wysoko w rankingu o rollercoasterach. I chyba już każdy wie, co znajduje się na miejscu pierwszym, czyli stosunkowo niedawno wydany zestaw, więc nie będę owijał już w bawełnę. Jest to kolejka górska z pętlami za tysiąc dziewięćset złotych. Dla wielu osób nie jest to szczyt możliwości LEGO, ale dla mnie nie ma lepszej, bo wydaje się, że jest to po prostu zupgrade'owana wersja poprzedniej pozycji. Dużo ciekawsze kolory, minifigurki, tor jazdy i sam mechanizm wjazdu, jako winda. I tutaj trzeba zauważyć, że wjazd znowu nie jest automatyczny, ale w żadnej kolejce jeszcze tego nie uświadczyliśmy, więc można to wybaczyć. Na szczęście znowu istnieje możliwość zautomatyzowania, ale to jest dodatkowo płatne, więc za to mały minus. Mimo tego to nie skreśla zestawu z pierwszego miejsca i jestem w stanie to wybaczyć. Konstrukcja ta jest imponująca, bo ma aż dziewięćdziesiąt dwa centymetry wysokości, czyli prawie dwa razy więcej od poprzedniej, a więc jest bardziej ekscytująca, ponieważ bardziej się rozpędza. Co do samego toru jazdy, LEGO po raz pierwszy przedstawiło kolejkę z pętlami i jako debiutancka próba udało się to, jak dla mnie, wyśmienicie, wręcz bezbłędnie. Jako ciekawostkę dodam, że ten zestaw jest kontynuacją rozrywkowej serii od Icons. Jeśli trend się utrzyma, za dwa lata możemy się spodziewać czegoś, o czym nikt jeszcze nie śnił. Wtedy nagramy ten film jeszcze raz. Dziękuję za uwagę w dzisiejszym filmie, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli doceniacie moją pracę, to zostawcie lajka w górę. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który zestaw najbardziej Wam się spodobał, który zasługuje na miejsce pierwsze, który na ostatnie, który posiadacie, który chcielibyście mieć. I dodatkowo możecie podsunąć pomysły na kolejne filmy i do zobaczenia w przyszłości.